Zbliżamy się już do końca tego miesiąca i to słowo też trochę jakby próbuje dla mnie ten miesiąc podsumować, dlatego że mówiliśmy dużo o misji, dużo mówiliśmy o końcu świata, dużo mówiliśmy o nawróceniu, o tym, że nie własną siłą zwyciężamy. W końcu mówiliśmy o tym, że musimy to zbawienie, usprawiedliwienie przyjąć, czyli przyjąć Jezusa jako Pana i Zbawiciela. I dzisiaj święty Paweł próbuje znowu nam to pogłębić. Przypomina nam o kimś, o kim w tym miesiącu za dużo nie mówiliśmy, a który wierzę, że ciągle nam towarzyszył, czyli o Duchu Świętym. Zobaczcie, że kiedy my słyszymy, że ktoś jest naszym Panem, to możemy poczuć się jak tylko słudzy lub jak niewolnicy. A święty Paweł mówi o tym, że nie jesteśmy już więcej niewolnikami, dlatego że dostaliśmy ducha przybrania za synów, którym możemy wołać Abba, Ojcze. Jezus Chrystus jest nie tylko naszym Panem i Zbawicielem, ale staje się naszym przyjacielem i staje się naszym bratem. Przez chrzest, przez życie w łasce stajemy się krewnymi samego Boga. Stajemy się tymi, którzy są w Bożej rodzinie pełnoprawnymi członkami. I dobrze będzie, jak w tym, że Jezus jest Panem i Zbawicielem, odkryjemy naszego przyjaciela i brata. Bo kiedy ktoś jest naszym przyjacielem, to przestajemy być jego sługą. A jeżeli ktoś jest naszym bratem, może nam to dawać poczucie bezpieczeństwa, że w tej rodzinie do ostatniego dnia będzie o nas walczył. Że ten członek rodziny, ojciec, syn, brat, będzie zawsze o nas walczył i troszczył się o to, żebyśmy do tego zbawienia doszli. Nie bójmy się codziennie prosić o Ducha Świętego. Nie bójmy się prosić o to, żeby łaska, która została w nas złożona przez chrzest, przez bierzmowanie, przez wszystkie sakramenty, które przyjęliśmy i przyjmować będziemy, żeby ona owocowała i rosła ku zbudowaniu tych, którzy nas zobaczą i tych, którym będziemy dawać świadectwo, ale też ku zbudowaniu naszej tożsamości, zbudowania naszego poczucia wartości jako umiłowanych dzieci Bożych, jako tych, którzy Jezusa mogą nazwać swoim najbliższym przyjacielem.
A cały lud cieszył się ze wszystkich wspaniałych czynów dokonywanych przez niego, tylko nie przełożony synagogi.
Często nie potrafimy cieszyć się z sukcesów innych, często zazdrościmy tych sukcesów, które drugi człowiek osiąga i nawet zazdrościmy innym, że Pan Bóg dotknął ich serca, ich życia. Zastanawiam się, co by zrobił przełożony synagogi, gdyby to on był trawiony niemocą i sparaliżowany jak owa kobieta, której Jezus pomógł. Pewnie stałby w pierwszym szeregu, żeby doświadczyć tej łaski uzdrawienia, mimo że był szabat. Na ile jestem człowiekiem uczciwości serca i na ile potrafię cieszyć się z dobra drugiego człowieka. Jeśli potrafię się cieszyć, to rzeczywiście jestem dzieckiem Królestwa Bożego.
Cenisz naszą pracę? Odwiedź nasz profil na patronite.pl i zobacz, jakie mamy plany.